Dzień dobry wszystkim. Ja już się z lekka poogarniałam. E, co to oznacza poogarniałam? Poogarniałam sprawy mailowe. E, poogarniałam trochę e, dokumenty. Poogarniałam również w domku. I biorę się teraz za coś pysznego. A co robię? Robię krem pomidorowy, tylko będzie taki bardziej, jakby to powiedzieć, zupiasty. Już dawno nie e, robiłam pomidorówki, tak naprawdę nie wiem czemu, chyba z rok czasu. Być może dlatego, że dzieciaki średnio ostatnio jedzą pomidorową, ale ja z Pawłem uwielbiamy, dlatego dzisiaj będzie taki właśnie taka zupa pomidorowa a la creme, ale taki półpłynny do makaronu, a dla mnie z pieczywki. Nie wiem jak u Was, czy popadało, u nas nie popadało i tak naprawdę jesteśmy z tego powodu bardzo, bardzo smutni. Wszyscy się modlimy o deszcz, dlatego że raz, że drugi pokos na razie nie rośnie, przez to, że jest mało wilgoci, kukurydza jeszcze się w miarę trzyma, ale to kwestia czasu. Tam, gdzie jest bardziej żyzna gleba, widać, jak ona rośnie, że szybciej. A trzeba ją pryskać i tak naprawdę czekamy, czekamy, pewnie zaczniemy jutro nad ranem.